Jesteśmy na Wyżniej Podtomanowej Polanie. Tutaj piękny teren, jeszcze nie zarasta to. Już czterdziesty któryś rok tu jestem. Najpierw na biegówkach, potem na skidurach, a tu zobaczcie taki potężny żleb. To jest żleb, który spada tutaj na polanę. E, zapomniałem jego nazwy.
Czerwony.
Czerwony, tak właśnie. I tu kiedyś był wypadek taki, że jedna osoba zginęła w rajdzie narciarskim. Jakby ktoś był, no to trzeba uważać. A przed nami Tomanowa Przełęcz i Suchy Tomanowy Wierch, taki piękny szczyt po prawej stronie, tysiąc osiemset czterdzieści jeden metrów ma, a przełęcz ma tysiąc sześćset osiemdziesiąt sześć. No, idziemy tak do granicy lasu, żeby sobie w Wigilię frajdę zrobić.
Bo tam legalnie można.
No, bo tam legalnie można, a my tak się dość trzymamy nawet tej legalności.